Cześć, jestem Aguś, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry LEGO Hobbit razem z ZIO.
Witam, witam.
I zdobyliśmy poprzednim razem pierścień, a teraz zwiewamy. Zwiewamy przed goblinami. Jakbyście nie widzieli, to poprzedni odcinek zobaczcie. Gdzie nasz hobbit?
Gdzie nasz hobbit? No ty w sumie krzyczysz, no dobra, krzyczysz, no.
No ja jestem tak.
Chyba się wymknął, kiedy nas pochwycili.
I'll tell you what happened.
Ja ci powiem, pan Baggins ujrzał szansę i ją wykorzystał.
We will not be seeing our hobbit again.
Już nie zobaczymy naszego hobbita. Chciałem bohatera przeczytać, nie wiem skąd.
He is long gone.
Jest daleko.
No, he isn't.
Nie, wcale nie. Bilbo Baggins.
Jak się przemknąłeś koło goblinów?
Właśnie. Czy to ma znaczenie? Wrócił.
Tam jeszcze było takie spojrzenie charakterystyczne od tego, nie?
Ale tak jakoś się dziwnie skończyła ta scenka, ja nie wiem.
No, nie wiem. Gandalf w każdym razie to powiedział z takim patrzeniem dziwnym na tego, na Bilbo i było wiadomo, że chodzi już o to, o co chodzi.
Tak, on wiedział jakby o co chodzi.
Słuchajcie, zostawcie łapkę w górę, jeśli wam się spodoba ten odcinek obowiązkowo. My lecimy dalej.
Koniecznie startujemy.
Wyprawa trwa. Brnąc przez las, kampania przeczuwała, że nadciąga niebezpieczeństwo. Podróżnicy nie byli sami pośród drzew. Czy coś śledziło ich od królestwa goblinów? Czy też było to inne, jeszcze większe zagrożenie?
Zaraz się okaże.
<laughs>
No tak, pora na posiłek. Zjadłbyś taką kiełbasę?
Nie. Zbyt czerwona, podejrzenie wygląda.
<laughs> I zbyt plastikowa. O.
O nie. Do ataku!
Czy to nie jego ręka?
Tak, to znowu jego ręka.
Ta no.
<laughs> Na strzępy ich!
<laughs>
Fajnie ta postać Azoga była zrobiona. Strasznie mi się podobało zawsze.
Mhm. Mi też.
Dobra, słuchajcie, do boju. Z patelni.
W ogień! Uciekajcie! Uciekajcie! No i po kiełbasie.
Całe szczęście, wygląda na taką plastikową.
Ona wygląda na zepsutą, masz rację.
Dobra, długą.
Uuu, zwiewamy! Okej.
Umarłem? Nie, żyję.
Nie wiem, czy umarłeś. Czekaj, ty jesteś tym z przodu bardziej, dobra.
Nie jestem zielonym. No.
Okej, wiesz co, ja tak spróbuję zwiewać przed tymi psiarami. W sensie wargami.
O, zbieraj, zbieraj, zbieraj.
No właśnie, bo być może by nam się udało być prawdziwym czymś dzisiaj.
<laughs> No. Tylko trzeba pozbierać dobrze te.
Tak, musimy na pewno dobrze pieniądze pozbierać.
Ilościowo, czekaj.
Prawie mnie złapał.
O, jest niebieski.
Oj, mi zestaw, ja złapałam.
Oj, nie złapałem.
Chyba ja.
Dobra.
Już nie jestem pewna, czy to ja.
Czyli zaraz. No to niewiele złapaliśmy w sumie w trakcie tego biegu.
Okej.
Mam nadzieję, że będzie więcej do złapania tutaj.
No, ale większość chyba. Na drzewo! Wszyscy! Dalej, wspinać się! Bilbo!
Czemu tak późno czytasz? Musisz wcześniej czytać.
No nie wiem, no może, bo chciałam...
Rób dubbing, a nie ten.
No przepraszam, dobra, masz rację.
A nie lektora.
Potrzebuję tutaj rozwalić ścianę, więc osłaniaj mnie.
Czy ja walczę z wargami?
Tam w środku jest trochę ciemno. Jest tutaj Gandalf?
Co, nie da się tam wejść przez tą ciemność?
No nie, ja się trochę cykam.
Dobra, Gandalf, Gandalf, Gandalf? Nie ma Gandalfa.
Nie, chyba nie ma Gandalfa. Gandalf może jest gdzie indziej.
Czyli może jeszcze nie możemy tutaj nic zrobić z tym za bardzo.
No może, może. Patrz, tutaj coś jest.
Po prostu trzeba podskoczyć i uderzyć. O, działa w ten sposób.
Okej. Okay. Zobaczę, co tam jest.
To będzie prawdopodobnie coś do układania. Układam. Nie, to nie było nic do układania jednak.
Tam coś jest, ale nie wiem co to.
Dobra, czekaj, wargi.
Nie mogę ci pomóc. A nie, tu jest strasznie. Ja się boję tego, coś mnie tam przeraziło.
A co tam jest strasznie? A tam też jest ciemno, widzisz?
No nie wiem. Nie, nie, tam jest jakiś w ogóle dym taki czarny. To jest w ogóle coś innego jeszcze.
No, czekaj, walczę z wargiem, ale warg coś nie jest za bardzo...
Ale to, dobra, to ja też pomogę.
Nie, no dobra. Słuchaj, tutaj o, jest coś do poukładania, mi się wydaje.
Wypłoszyłam go.
Zobacz.
A czekaj, a my nie mamy łopaty czasem? Nie mamy.
A może mamy? Słuchaj, czy to nie jest do poukładania?
No jest, zobacz. Tylko mogłeś to normalnie ułożyć.
Tylko to trzeba... Nie, to nie było do poukładania.
A tutaj trzeba ogień dać.
Trzeba ogień przynieść.
Dobra.
Kto ma ogień?
Czekaj, może jest tutaj gdzieś ogień.
Szukam. Tutaj jest zapis, tak?
Ja tutaj rozwalam.
To jest zapis.
Tak, to jest zapis. O nie, warg!
Ty, no nie mam pojęcia zupełnie.
Dwóch.
Czekaj, może jakąś inną postać. Ten ziomek może złapać kiścieniem. Nie widziałaś nigdzie miejsca, gdzie można kiścieniem złapać?
Tam nie ma, tam nic nie ma, tam już nie idź.
Na pewno?
Tutaj jest do rozwalenia, okej.
Okej, biegnę w takim razie z powrotem.
Patrz, tu i tutaj jest kiścień, widzisz?
Już lecę. Już lecę.
Zapraszam pana z kiścieniem. Ja porozwalam.
Mogłaś wcześniej powiedzieć, to bym ten.
Co?
To bym wcześniej tutaj przyszedł i...
Ale dopiero teraz to odkryłam, spokojnie, nie przejmuj się.
Dobra.
A tutaj pierścień jest potrzebny, czekaj!
Okej. Bilbo? Nie pierścień, tylko Bilbo jest potrzebny i Bilbem właź tam.
Ale tutaj pierścień jeszcze jest potrzebny.
Czekaj, tu walczę dzielnie.
Walcz, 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 ja tam jestem na górze już.
No.
A tutaj jest miejsce dla czarodzieja.
Nie mamy czarodzieja.
Nie mamy. Ale czekaj, coś może zrzucę, jakąś pochodnię czy coś.
No dokładnie, najlepiej by było, bo to potrzeba.
Tak? A nie, a myślałam, że już zrobiłam to.
Tam, o widzisz, u góry jest kiścień do przyczepienia też.
No jest, no to przyczepiaj, ty masz kiścień.
Widzisz? Tylko ja musiałbym tam podejść do ciebie jakoś, a nie mogę wejść.
To chodź, tu jest jakaś w ogóle sowa dziwna.
Ja jestem za duży, żeby się zmieścić w tym miejscu. Nie, no dobra, okej.
No jak to nie, to krasnoludy mogą wejść.
Okay. XD.
To ja w takim razie założę pierścień. Tylko jak to się zrobi?
Dobra, dobra.
Patrz, mam pierścień założony. O, i to są te klocki ukryte. Pamiętasz, w Harrym Potterze to były okulary Luny.
Dobra, a ja przeskoczyłem na drugą stronę.
A tutaj jest pierścień. Tylko czekaj, bo on mnie teraz widzi, ja muszę go zdjąć.
Okej, tylko jestem chyba złą postacią tutaj, mam wrażenie.
No tak, jesteś oczywiście, że złą postacią, bo tutaj... Gdzie ty tam jesteś?
A ja nie mam przypadkiem tutaj młota ani nic, nie mam tylko siekierę. Dobra, muszę wziąć.
A jak ty tam wlazłeś?
Czy bombur jest wystarczająco silny? Nie, no ten jest potrzebny.
Nie, to jest ten, co ja go mam.
To chodź tutaj.
Czekaj. Ale ja nie wiem, czy będę mogła przelecieć.
Będziesz mogła. Chodź tutaj do mnie.
Czekaj, bo mnie tutaj pies mnie gryzie.
Czemu nie wlazłaś? No chodź.
Już jestem, bo postacie mi się zamotały, dobra?
Okej, właź tam do mnie. Jak ja zacznę tutaj się huśtać, to wydaje mi się, że ty możesz się mnie złapać i możesz wskoczyć, no.
A, to ja mam po tobie. Tak. Poczekaj, nie ruszaj się.
Dawaj. O to mi chodziło.
Okej, huśtaj mnie.
Dobra, czekaj. Lewo w prawo. W lewo i w prawo.
<laughs>
I teraz hyc.
Uważaj. Już! Jestem. Okej.
Dobra, doskonale.
Tutaj coś jest w drzewie.
Działa, działa, dawaj.
Okej. Ukryty między... Ale czekaj, bo tam coś jeszcze było, czy nie?
Dobra. Nie, no chyba nic więcej. Chodź, dobra, przechodzimy.
Czekaj, bo spadłam tutaj. Jeszcze tylko jedną rzecz zobaczę, bo tutaj było coś do rozwalenia. Siatka, patrz! Na motyle siatka, widzisz? Okej, dobra, i to było to.
No i po co?
No i już do ciebie idę.
Dobra. To ona była nam potrzebna, tak?
No.
Dobra. Słuchaj, tutaj już się zaczyna kolejna przygoda.
Znaczy, to jest element jakby do misji pobocznych, z tego co się dowiedziałam.
Okej. Tutaj nie było wejścia inną metodą?
O nie, ja nie umiem.
Czekaj. Nie, to aha, dobra, my jesteśmy zaraz nad tym miejscem, w którym ty byłaś wcześniej. Okej. Idziesz do mnie?
Ta, próbuję, tylko wiesz, że mam problem z łażeniem po tych konarach. I 3 razy spadłam, ale dobra, już jestem.
Dobra, czekam, czekam w takim razie.
W ogóle ja z tą siatką na motyle biegnę, nie wiem, czy ona mi się przyda na coś.
Czy mamy strzelającego kogoś?
A nie wiem, a tam jest coś do strzelania.
No tutaj trzeba trafić w ten cel.
Patrz, zio, najpierw trzeba ułożyć coś. Dalej, wspinajcie się, Bilbo!
Okej, dalej wspinajcie się. Aha, bo my się wspinamy na drzewa. Ja cały czas się zastanawiałem, co my teraz robimy tak właściwie.
No teoretycznie się wspinamy, nie?
Dobra, ja się wspinam.
Ja pozbieram kasiorę. Patrz, bo nam niewiele brakuje, zio!
Ej, mam niebieski. Niebieski.
Zejdź do mnie tutaj.
Już idę. Żaden z niego włamywacz, odblokowaliśmy ten.
Co to jest znaczy? Jak to żaden z niego włamywacz?
Co to ma być za jakieś te oszukistwo?
Bardzo włamywacz właśnie.
Czekaj, wszystkie skały niszczy, wszystko co tylko się da.
Tak, tutaj za drzewami coś jest jeszcze.
Wszystko, z czego wypadają pieniążki. Słuchajcie, już zbliżamy się do prawdziwego... Czego?
Tego, do prawdziwego tego.
Hobbita?
Może, nie wiem.
Prawdziwego superbohatera.
<gasps> Patrz! Tak!
Mistrz włamań!
Mistrz włamywań! Włamywań czy włamań?
Włamań.
A, nie wiem dlaczego.
Włamywań.
Oj, weź no.
Mistrz włamywań.
Masz tutaj może tego, Radagasta? Nie masz.
Nie, nie potrzeba. Dawaj, idziemy na górę już, skoro się udało zrobić.
Dobra. Ale w końcu! Tyle czasu zdążyliśmy do tego.
Słuchaj, na górę, hop. Nie wiem, czy da się jeszcze wyżej wejść.
No tak, wspinamy się.
Ale to jest już maks.
No to, czekaj.
Może muszę w prawo?
Tutaj jest drugie drzewo.
No właśnie. Tam trzeba się dostać.
Czekaj, bo wargi.
O, jeszcze niebieski złapałem.
Ja im tutaj tym na motyle siatką będę bić.
Dobra. Wal siatką na motyle. Jak tam się dostać?
Już.
Aha, chyba wiem.
Jak?
Słuchaj, to jest ta wielka liana.
I coś huśtać się na niej?
No nie wiem właśnie, tak mnie zastanawia.
No nie wiem.
Widzisz?
Chyba nie, spróbuj, ale wydaje mi się, że ona się zatrzymuje.
Hop!
Czekaj, a jakby tak po prostu wejść na górę?
Tak jakbym prawie się dohuśtał. Ty, no nie kumam. Tutaj o, jeszcze trzeba strzelić czymś do tego, do mini zestawu. Tylko nie wiem, kto miał...
Ale nie mamy chyba łucznika.
No właśnie nie ma chyba strzelającego.
Czekaj, ja się zmienię na Bilbo i się wezmę do góry.
A tam w prawo do samej krawędzi? Zobacz, bo tu jest jeszcze jedno drzewo. Nie da się wejść?
Chyba nie. Ale teoretycznie powinniśmy po prostu wejść na górę chyba wszyscy.
To wchodzę do ciebie w takim razie.
Chodź tu do mnie.
O, Jay, akurat bombura mi się udało złapać. Dobra.
Chodź tu, bombur. Chociaż nie wiem, czy to dobry pomysł bomburem się wspinać na drzewa.
<laughs>
Ale teoretycznie powinno być tak, że odpali nam się scenka, jak będziemy już na górze.
Ty, no nie wiem. Ale zobacz, że z prawej strony tam jest ciąg dalszy. To trzeba się też dostać.
A czekaj. A poczekaj, bo może my możemy tym. A czekaj, może jakaś inna broń.
Dobra.
Kiścieniem?
To jest... Ja myślę, że tak. Spróbuję się rozhuśtać na razie tą lianą.
Dobra, próbuj, a ja spróbuję kiścieniem. Czekaj, tu jest jakiś pająk w ogóle. Ja nie wiem, tutaj przydałby nam się ktoś.
Zobacz, ta liana normalnie się huśta tutaj.
Tak? A no? To czekaj, to dawaj tam.
Tylko op! No prawie, niewiele brakowało. Nie wiem, jakoś tak dziwnie jest na tej lianie.
Czekaj.
Nie wiem, dlaczego to tak nie chce się do końca ten...
Ja też nie wiem.
Musisz niżej odrobinę, żeby nie zahaczyć o tą platformę, nie?
Wiem, wiem. Nie, no to jest bez sensu, tam się nie da wejść. Czekaj, ja porozwalam jeszcze więcej tutaj tych na ziemi trawisk. Nie wiem, czy to można rozwalić, czy nie. Można. Tylko, bo może coś z tego się ułoży, nie wiem.
Dobra, ja próbuję w dalszym ciągu, nie da się doskoczyć tędy. Nie kumam, a tutaj o!
A może czegoś nie zrobiliśmy?
Jest coś do rozwalenia?
To jest jakby jeszcze niedostępne dla nas, tak mi się wydaje.
Okej, dobra, czyli jeszcze nie mamy postaci do tego.
Tu nic nie ma.
Słuchaj, a ten motyl do czegoś nie jest potrzebny? Tutaj o, jest jakieś pająki są do rzucenia albo coś tego typu?
Motyl?
Może musimy kamyczki pozbierać jakieś.
No chyba jest potrzebny, tylko poczekaj. Zobaczmy, jakie mamy rzeczy w plecaku. Kiełbasę mogę walczyć kiełbasą, to się nie przyda.
Jak się plecak otwiera?
Przytrzymujesz Y, tak?
Okej. Ja mam w plecaku wędkę, pierścień, laskę i mieczyk wilba.
Nie, to nie jest nic.
Czy naprawdę nikt nie może niczym strzelać?
Ja nie wiem, ja tego nie rozumiem, dlaczego to się nie... Bo teraz chyba powinno być tak, że się wspinamy na te drzewa i tyle. Spróbujmy wszyscy wejść na to drzewo, w sensie, żeby wszystkich zostawić na górze. Może to wystarczy, nie wiem.
Dobra. Dobra, zaraz się okaże pewnie, że tak.
No, może. No bo skoro kazali nam wejść na drzewa...
Dobra, to właśnie na górę powolutku.
O. O, czekaj!
O! Teraz zaczęło działać dopiero, no co ty gadasz?
No właśnie, ale teraz się okazało, że wszyscy nagle weszli.
No dlaczego wcześniej nie weszli sami?
No dobra, nie mam pojęcia, ale grunt, że się udało.
No ale to jest beznadzieja, nie? Dobra.
I teraz patrz, mamy łucznika tutaj.
No i mamy więcej postaci teraz w końcu.
Czekaj.
Dobra, rozumiem, że spadek na dół oznacza niechybną śmierć.
Ja strzelam. O, lianę zdjęłam. A nie wiem.
Dobra, właśnie wyżej.
Sprawdź to.
Sprawdzam, zrzucam, chcę zrzucić kogoś.
Czekaj. Ja próbuję...
Ja zeskoczę, nie da się zeskoczyć nawet, jakbym chciał. No tak, zeskok jednak gwarantuje nam ten.
Da się jednak. Dobra, nie psuj nam prawdziwego czarodzieja.
Nie no, tego się nie da zepsuć.
Tutaj lianę odblokowałam.
Dobra. Czekaj, no.
Znaczy, przepraszam, prawdziwego mistrza włamywań.
Mistrza włamań.
Czekaj, bo tutaj jest tak, że trzeba zmienić gracza na kogoś... A, czekaj, bo tutaj musi być ktoś wysoki.
Nie, znowu trzeba więcej osób tutaj na górę wleźć.
Ale to musi być ktoś, kto ma... Nie, to Bombur musi być tutaj?
Ja nie wiem, kto ma tam być.
Weź Bombura na górę.
Teraz to ja nie mogę w ogóle wejść na górę.
Nie, tak, ten, którym jesteś ty. Musi się tam dostać.
Czekaj. Już próbuję. No nie mogę. Mordo, ale beznadzieja.
Z drugiej strony spróbuj.
Co sobie skoczę na dół, może mnie steleportuję na wyższy poziom. Tak.
O, jesteś, super.
Dobra.
Dobra, i teraz ty będziesz musiał stanąć w tym miejscu, w którym jest Kili czy tam Gili. I mi trzeba na ciebie wejść tutaj.
Okej, właśnie.
O, i teraz stąd trzeba wejść tutaj.
Dobra, zgadza się.
I uwaga! Kolejne drzewo.
Okej, ostatnie drzewo.
Zbliżają się!
Dobra.
A, i czekaj, aha, bo my musimy tutaj rzucać ogniami.
Czyli jak to zrobisz?
Czekaj, celujesz w wargi, tak?
Dobra.
Bo wargi boją się... Okej, mamy.
Dobra, nie wiem, kim jestem i...
Jesteś tym... O tym, tutaj, bo ja jestem tym niebieskim, nie?
A, dobra, no wiem.
To nie ma zresztą znaczenia.
Dobra, ostatni warg.
Dobra, chyba trafiłam.
Jeszcze tam jest... O, pięknie, dobra.
Dobra, już, już, już.
Wszystkie cztery załatwione.
I co teraz?
I co, tacy cwani?
Tam jeszcze łuczniki są.
Trzeba było nie podchodzić.
Jeszcze więcej, jeszcze cztery.
A, jeszcze 4, dobra. Ja tutaj zrzucam. Tego już zrzuciłam. Patrz, gdzie ja zrzucałam, żebyś nie rzucał w to samo.
Nie wiem, gdzie ten.
O tego możesz, no.
Czekaj.
Dobra, to ja go wezmę.
Dwa naraz w ogóle trafione.
To ja chyba trafiłam.
Dobra. Okej, leci. Tam już rzuciłem. Ten bliski.
Tu i tu jeszcze. A to już!
Tak? O, już wszystkie, świetnie.
No, poparzyły się.
O!
Jej! Woohoo! O.
O nie!
Panie Gandalfie!
Okej. <laughs> Azok, ten jest mój.
O nie, teraz będziesz walczyć. Albo ja, nie wiem, zobaczymy. A wszyscy będziemy!
Wszyscy walczymy, no tak, pewnie wszyscy walczymy, no.
Okej, dobra, no to walczymy z nim.
Dobra, okej, już mamy super mistrza włamywań, więc już jest i tak spoko.
A może coś tu jest jeszcze do znalezienia?
Jak się walczy z tym wielkim tym? Ja jestem Thorin, dębowa tarcza, giń!
O, teraz walcz z nim!
Walczę z nim cały czas, uderzam go mocno.
Uderz go! Z X-a go!
Patrz, teraz B go biję.
Krzesłem!
Cały czas.
Dobrze, B. Ja tutaj pozbieram trochę materiałów.
Klikam. O, udało mi się go zrzucić, doskonale.
Super. Czy możesz teraz zabrać mu warga?
Nie wiem, co mogę mu teraz zrobić. Bijmy go!
Czekaj, to ja może razem. O nie, dobra, to było silne.
Okej, odrzucił nas.
Osłaniaj mnie może.
Dobra. Czekaj, próbuję z nim walczyć.
Ja tutaj
Nie mam pojęcia w ogóle, jak podejść do tej walki z nim.
rozwalam kości. Nie no, spokojnie, zaraz się będziemy bić. Ja tylko sobie wezmę tutaj rzeczy.
Dobra.
Patrz, o teraz ja walczę.
Dobra, teraz ty walcz, no.
Zobacz, jak mu sieknę.
Dzielnie. No dobra, ja się rozsypałem aż z tego wrażenia.
Czekaj, bo muszę go atakuje mnie, blokuje go.
Dawaj, dawaj.
Nie dam się.
No walka dość prosta, nie? Klik, klik.
No, w zasadzie po prostu odpowiedni przycisk.
Okej.
Tyle, nie? Uciekł gdzieś.
Będziemy czymś rzucać?
Chyba nie, bo czy mamy rzucać?
Czekaj, bo on teraz wzywa więcej tych posiłków swoich.
Zaraz, spokojnie.
Dobra. Zbieraj przy okazji materiały, może się na przyszłość przydadzą.
No właśnie tak robię. Jedzenie zbieram.
No.
Drewno myślę, że się przyda.
Dobra. Tutaj o, jeszcze.
I to jest chyba jakaś skóra czy coś, nie wiem.
Tutaj o, jeszcze jest grupa cała, tylko nie wiem, jak ich załatwić, że są za tym.
Patrz, oni w ogóle stoją na górze i obserwują wszyscy.
Dobra. Załatwione.
Jest. Nie, nie ma.
Okej, zaczynamy w takim razie zabawę. Będziemy rzucać czymś do niego.
Tak?
On już na czerwono mruga, to znaczy, że już zaraz po nim.
Ale czekaj, bo on musi chyba do nas zejść, czy nie?
Dobra, i jak to trafić? Jak to uderzyć?
To on czymś rzuca do nas.
Tak, ale myślę, że to trzeba uderzyć po prostu i odbić.
A nie, nie, poczekaj, trzeba bić go. Już.
Dobra, walcz. Jesteś ostateczna w walce.
Blok. Jestem ostateczna.
Dobra, już się tutaj bronię.
Okej, osłaniaj mnie. To bardzo ważne. Ostateczny cios.
O, tak!
Patrz, jak skaczę z radości, że mi się udało. O nie! Muszę zrobić unik! Patrz!
<laughs> Świetnie.
Huu! Ej, fajnie zrobione są te animacje walki. Już wystarczy? Nie, no nawiał misio.
No jeszcze nie? A nie, on ucieka już teraz.
No, ucieka, ucieka.
O, Rudolf czerwone nosy. <laughs>
O, o.
Thorin!
Aha, bo wszyscy zeszli, ale teraz wszyscy stoją na tym? Na drzewie dalej?
Zabijcie go!
Jak oni zeszli z tego drzewa?
Do boju! Walka trwa.
Okej, czyli znowu walczymy. Tym razem walczymy z wargami na...
No.
Znaczy z orkami na wargach.
Tak.
Dokładnie.
Orki na wargach. Ej, można wsiąść na warga. Jadę na wargu.
Ja też chcę. Czekaj, bo mi warg uciekł. Odsuń się, bo ja też chcę go usiąść tam.
Jadę. Czekaj, patrz, ja go tutaj dojadę.
Okej. No nie mogę.
Okej.
Postaci zmieniam zamiast walczyć.
Na strzępy ich! To już było w sumie. Prawdę mówiąc.
No bo on, wiesz, powtarza się trochę, lubi się powtarzać.
Okej. Jak wszyscy.
A czekaj, bo jeszcze tylko czterech musimy rozwalić.
Dobra, trzech.
Dobra.
Do boju.
Okej, dwóch.
Dwóch.
I tutaj mam ostatniego chyba, tak.
Nie, jeszcze jeden.
Nie, no i... A już.
Oj, załatwiony, świetnie.
Ja nawet nie wiem, z kim walczę.
Dobra.
Czekaj, ja też... No ja też chciałam pojeździć na wargach.
Okej.
Kolejni?
Nie, walka znowu z Azogiem.
A, myślałam, że... Dobra, bo myślałam, że to ty jesteś tym kolejnym wargiem. Poczekaj, bo mnie trzyma! Ratuj mnie!
I nie wiem, jak to mam zrobić. Musisz sama się ratować.
Czekaj!
Szybko klikaj B, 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 B.
O nie! No zrobię to, robię to.
Ja próbuję coś tutaj zdziałać, ale nie wiem, czy się da cokolwiek.
No nie wiem, bo on mnie tu tam w paszczy trochę ten.
Ja biję tutaj tych pozostałych.
Chyba mnie zaraz pożre.
Postaraj się nie.
Nie martwi cię to, ty jeździsz w kółko zamiast mi pomóc.
<laughs> Jeszcze w kółko, ja cały czas wybijam tych, którzy przybiegają.
Okej, dobra, jakoś sobie dałam radę. Patrz, jak przywaliłam mu.
Dobra, ta walka z Azogiem nieskończona, nie?
Mhm. Patrz.
O nie, gdzie są wszyscy teraz? Co się stało? Przecież wszyscy walczyli obok.
No, część jest na drzewie dalej wisi.
No ale przecież wszyscy walczyli.
No, wszyscy walczyli, a jednak nie wszyscy.
<gasps> Orzeły.
No, uwielbiam te postaci. One są takie majestatyczne. A co z Bilbem?
<laughs> I teraz powinny odpaść włosy.
Żeby mu nie wyrwał włosów, nie?
Pop. <laughs>
<laughs> Dobra, spadamy.
Cóż za majestatyczna chwila.
No i ta muzyka. Okej, tym razem nam się upiekło i udało nam się uciec.
O!
Udało nam się też zdobyć prawdziwego, znaczy prawdziwego włamywacza?
Mistrza włamań.
Mistrza włamań, patrzcie na to, no. Pierwszy raz. Jeśli wam się podobał odcinek, koniecznie zostawcie łapkę w górę, wbijajcie do zio, a my się z wami żegnamy po raz pierwszy jako mistrzowie włamywań. Widzimy się w kolejnym odcinku.
Włamań.
Włamań!
Łapkę w górę zostawcie.
<laughs> Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, papa.
Na razie.